Dobry wieczór, zapraszam na trudne pytania i trudne odpowiedzi. Dzisiejsze pytanie brzmi: czy osoby żyjące w skrajnej ascezie osiągają większe zrozumienie życia? Od wieków ludzie zastanawiają się nad sensem życia i sposobami jego głębszego zrozumienia. W różnych kulturach i tradycjach religijnych pojawiała się idea ascezy, życia w wyrzeczeniu, ubóstwie i rezygnacji z przyjemności materialnych w celu osiągnięcia duchowego przebudzenia. Ale czy rzeczywiście skrajna asceza prowadzi do większego zrozumienia życia? Czy rezygnacja ze świata materialnego pozwala odkryć jego prawdziwą naturę, czy wręcz przeciwnie, oddala człowieka od pełni egzystencji? Przyjrzyjmy się dziś tej kwestii. Czym jest asceza? To praktyka dobrowolnego ograniczenia swoich potrzeb, często w imię rozwoju duchowego, moralnego lub filozoficznego. Występuje w różnych formach, od postów i medytacji po całkowite odrzucenie dóbr materialnych, a nawet samotnicze życie w odosobieniu. Wielu znanych mędrców i przywódców duchowych prowadziło ascetyczne życie. W tradycji chrześcijańskiej mamy świętych pustelników, którzy porzucali świat, by modlić się i kontemplować Boga. W hinduizmie i buddyzmie spotykamy sadhu i mnichów, którzy praktykują wyrzeczenie w celu osiągnięcia oświecenia. Nawet filozofowie jak Diogenes z Synopy odrzucali materialne bogactwo, twierdząc, że prawdziwa mądrość rodzi się w prostocie. Ale czy rzeczywiście prowadzi to do głębszego zrozumienia życia? Zwolennicy ascezy uważają, że wyrzeczenie pozwala uwolnić się od iluzji i zobaczyć rzeczywistość taką, jaka jest. Wyrzekając się przyjemności, człowiek przestaje być zależny od ciała i materialnego świata, co pozwala mu skupić się na duchowym rozwoju. W buddyzmie Siddhartha Gautama, zanim stał się Buddą, próbował skrajnej ascezy, wierząc, że prowadzi ona do oświecenia. Głodził się, medytował przez długie dni, rezygnował ze snu. Jednak doszedł do wniosku, że skrajne <clears throat> wyrzeczenie nie jest drogą do prawdy. Zamiast tego opracował ścieżkę środka, czyli równowagę między przyjemnością a surowością. Podobnie w chrześcijaństwie pustelnicy często doświadczali głębokich wglądów duchowych, ale wielu z nich podkreślało, że asceza sama w sobie nie prowadzi do Boga. Ważniejsze jest wewnętrzne nastawienie, modlitwa i miłość do bliźniego.
Asceza a izolacja od życia. Krytycy skrajnej ascezy uważają, że może ona prowadzić do oderwania od rzeczywistości i zamknięcia się na doświadczenie życia w pełni. Czy ktoś, kto odrzuca świat materialny, może rzeczywiście go zrozumieć? Niektórzy uważają, że zrozumienie życia nie pochodzi z jego unikania, lecz z uczestnictwa w nim. Wyrzeczenie się jedzenia, kontaktów międzyludzkich czy przyjemności może doprowadzić do osłabienia organizmu i psychiki, co w skrajnych przypadkach może prowadzić do halucynacji i błędnych interpretacji rzeczywistości. Przykładem mogą być osoby, które w poszukiwaniu duchowego przebudzenia zaniedbują swoje zdrowie, odcinają się od społeczeństwa i popadają w samotność. Czy rzeczywiście osiągają pełnię zrozumienia, czy raczej tracą kontakt z życiem? Równowaga jako klucz do zrozumienia życia. Zamiast skrajnej ascezy wiele tradycji duchowych sugeruje umiarkowanie i świadome podejście do życia. Chodzi o to, by nie dać się zniewolić materialnym pragnieniom, ale jednocześnie nie odrzucać w pełni tego, co oferuje świat. Sokrates mówił, że poznaj samego siebie jest kluczem do mądrości. To oznacza, że ważniejsze od skrajnych wyrzeczeń jest samopoznanie, zrozumienie swoich emocji, myśli i pragnień. Zrozumienie życia może wynikać zarówno z medytacji w samotności, jak i z doświadczeń codziennego życia, relacji z ludźmi, pracy, pasji i miłości. Często to, czego się uczymy w interakcji z innymi, pozwala nam lepiej poznać siebie i świat. Podsumowując, czy skrajna asceza prowadzi do większego zrozumienia życia? Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Dla niektórych może być narzędziem do duchowego przebudzenia, dla innych drogą do izolacji i oderwania od rzeczywistości. Historia pokazuje, że najwięksi mędrcy często odchodzili od skrajnego wyrzeczenia i szukali równowagi między duchowością a życiem codziennym. Być może prawdziwe zrozumienie nie polega na odrzuceniu świata, ale na jego świadomym przeżywaniu i znalezieniu własnej ścieżki między duchowością a rzeczywistością. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli się podobał, to proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I oczywiście nadal będę prosiła o wspomożenie rozwoju naszej telewizji dobrowolnymi darowiznami. Link do wrzutki jest podany w opisie tego filmu. Oczywiście czekam na Państwa komentarze, co na ten temat myślicie, jakie macie zdanie. No i oczywiście propozycje kolejnych odcinków.
I zapraszam już na kolejny odcinek Trudnych Pytań, Trudnych Odpowiedzi, które odbędą się 16 maja. A dzisiaj Państwu dziękuję. Życzę spokojnego wieczoru, spokojnej nocy, mówiła Ewelina Ebenberger. Dobranoc Państwu.